Ta decyzja o tym, jakie te zajęcia są, a przecież jeszcze raz powtórzę, nie mówimy tutaj o, nie mówimy tylko o edukacji seksualnej, która tak oburza pana ministra Czarnka i powoduje ta fiksacja na punkcie, na punkcie tej części zajęć powoduje, że próbuje na wszystkich narzucić ten kaganiec i wszystkich wtłoczyć w jakieś swoje jedynie słuszne, jego zdaniem, ramy funkcjonowania, ale chodzi też o inne zajęcia, o zajęcia dotyczące, nie wiem, jakichś elementów historii kraju, które chce, szkoła chce pogłębić, może zajęcia dotyczące jakichś mniejszości etnicznych, historii mniejszości religijnych. Tak jak mówiłam, zajęcia może na przykład z zapobiegania uzależnieniom. Są różne, różne typy zajęć, których rodzice mogą sobie życzyć w szkole, których mogą życzyć sobie uczniowie. I jeszcze raz powtórzę, ta decyzja o tym, czy te zajęcia powinny się w szkole odbywać, czy nie, powinna być decyzją, która jest podejmowana w szkole, a nie y, musi być klepnięta każdorazowo przez kuratora, który jest od szkoły oddalony i który sprawuje, powinien sprawować nadzór, a nie ręcznie sterować szkołą.